Podobnie jak wielu ludzi, kiedy przyszedłem do Chrystusa, oczekiwałem, że od teraz moje nowe życie będzie łatwe i naznaczone sukcesem. Byłem przekonany, że jeśli ludzie będą służyć Bogu i kochać Go, zostaną uzdrowieni ze wszystkich chorób, a ich rodziny i różne podejmowane działania będą się rozwijać. Czy Bóg nigdy nie chce, by Jego dzieci cierpiały? Często słyszę to pytanie. Zapraszam Cię na dzisiejszy odcinek na kanale Apostolatu Najświętszego Serca. Pewna kobieta napisała: przez wiele lat utwierdzałam się w przekonaniu, że Bóg nigdy nie chce, by Jego dzieci cierpiały. Ale potem nadeszły kłopoty. Fala za falą. Mój syn zmarł w wyniku błędu lekarza. Zdiagnozowano u mnie zespół postpolio, wyniszczającą, postępującą i bolesną chorobę. Mój mąż zostawił mnie dla kogoś innego, a ja musiałam samotnie wychowywać dwie dorastające córki. Nie byłam pewna, co myśleć o tych wydarzeniach. Czy oznaczały one, że byłam niewierna, czy że Bóg mnie za coś karał? Dlaczego nie odpowiadał na moje żarliwe modlitwy? Uporządkowane życie, które kiedyś prowadziła, rozpadło się. Została z niezliczoną ilością pytań. Czy Bóg był dobry? Czy wiara była tego warta? Jak sobie poradzę? Co jeśli nie będzie lepiej? Co jeśli faktycznie się pogorszy? Dlaczego Bóg wydawał się tak odległy, skoro kiedyś był blisko i jak mogłam odzyskać tę bliskość? Czy to cierpienie miało jakiś cel, czy też było całkowicie bezsensowne? Wiele z tych pytań wydaje się niemal nieuniknionych, gdy pojawia się cierpienie, zwłaszcza długotrwałe i nieoczekiwane. Niektórzy chrześcijanie próbują stłumić te pytania, zakładając, że odzwierciedlają one brak wiary lub przynajmniej jej chwiejność. Obawiają się, że zadawanie pytań zaszkodzi ich wierze, zakładając, że rozpadnie się ona pod ich wpływem. Myślę, że prawdziwa wiara bierze się ze zmagania z tymi pytaniami, szczególnie kierowanie ich do Boga, oczekując od Niego odpowiedzi. To oczekiwanie prowadzi do aktywnego szukania, np. przeglądania Pisma Świętego, szukania Bożych obietnic, odpowiedzi, a nie ignorowania pytań. Wiesz, jakie jest moje doświadczenie? Kiedy rzeczywiście zadaję te pytania, Bóg przyciąga mnie do bogatszego życia z Nim, niż mogłem sobie wyobrazić. Zamiast zachwiać moją wiarą, zadanie pytań potwierdziło i pogłębiło moje zaufanie do Boga, gdy przychodziła niepewność. W im bardziej niepewnych okolicznościach stawałem, tym bardziej byłem pewny, że Bóg nigdy mnie nie opuści, nigdy nie będę musiał stawić czoła niczemu bez Niego.
Posłuchaj mnie, nie bój się zadawać Bogu pytań. On zaprasza do ich zadawania. W historiach biblijnych często widzimy osoby z krwi i kości, które bardzo cierpiały, zadawały Bogu pytania i w końcu odkryły, że Bóg jest wierny. Poprzez swoje wołanie z powodu cierpienia, a nie pomimo niego, zrozumiały głębię Bożej miłości do nich. W całym Piśmie Świętym widzimy ludzi, którzy wyrażali wątpliwości i pytania, zwłaszcza gdy byli zniechęcani. Może możesz odnieść się do niektórych z tych słów. Wszystkie zostały wypowiedziane przez ludzi, którzy szczerze stawali przed Bogiem. Nie udawali, że nie spotyka ich cierpienie. Nie udawali, że ze wszystkim sobie świetnie poradzą. Posłuchaj, o co pytały postaci biblijne. Mojżesz. Panie, czemu zezwoliłeś wyrządzić zło temu ludowi? Czemu mnie wysłałeś? Gedeon. Jeżeli Pan jest z nami, skąd pochodzi to wszystko, co się nam przydarza? Hiob. Po co się daje życie strapionym, istnienie złamanym na duchu, co śmierci czekają na próżno? Dawid. Jak długo, Panie, całkiem o mnie nie będziesz pamiętał? Dokąd kryć będziesz przede mną oblicze? Jeremiasz. Czy nieodwołalnie odrzuciłeś Judę, albo czy odczuwasz wstręt do Syjonu? Dlaczego nas dotknąłeś klęską bez możliwości uleczenia nas? Spodziewaliśmy się pokoju, ale nie ma nic dobrego, czasu uleczenia, a tu przerażenie. Jezus, Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Czy po usłyszeniu tych pytań i wątpliwości myślisz, że są jakieś pytania, których nie wolno zadać Panu Bogu? Myślę, że wszystko zależy od tego, jak podchodzimy do Boga. Czy oskarżamy Boga o złe postępowanie? Czy narzekamy innym na Boga? Czy zwracamy się bezpośrednio do Niego? Czy gniewnie obwiniamy Go? Czy szczerze zadajemy Mu pytania? Chociaż pytania mogą brzmieć podobnie, ton i serce za nimi stojące mogą być zupełnie inne. Zarówno Matka Boża, jak i Zachariasz zadali aniołowi pańskiemu pytania związane z tym, w jaki sposób wypowiedziane przez niego słowa się spełnią. Zauważ, że jedno pytanie zadowoliło anioła, a drugie go nie zadowoliło, prawdopodobnie z powodu stojącej za nim motywacji. Jednak nawet jeśli pytamy niewłaściwie, jeśli kierujemy ku Bogu nasz niewłaściwy gniew, On jest zawsze chętny i gotowy nam wybaczyć. Wiemy, że Bóg był zły na dzieci Izraela, które narzekały na pustyni, używając podobnych słów jak Dawid i Hiob. Ale zauważ też, że serce kryjące się za ich komentarzami było inne.
Pytania Izraelitów na pustyni były bardziej jak oskarżenia kwestionujące Boży charakter i dobroć bez oznak skruchy. Skarżyli się na Boga zbiorowo, jeden drugiemu, nie zwracając się indywidualnie i bezpośrednio do samego Boga. Nie pozwól, by przykład Izraelitów cię zniechęcił, ponieważ Bóg zaprasza nas do szczerych pytań. Jak udowodniłem Ci przez przywołane cytaty, wierni ludzie w Biblii mieli odwagę wyrazić swój ból i frustrację, zadawać pytania i przyznawać się do swoich wątpliwości i obaw. I zauważ, że pytania te raczej pogłębiały ich wiarę niż osłabiały. Kiedy pokornie i bezpośrednio zwracamy się do Boga, stając w prawdzie wobec naszych trosk, On nam odpowie. Być może nie zawsze z konkretną odpowiedzią na nasze pytanie, ale zawsze wskaże nam kierunek. Sposobem na przejście od rozpaczy do nadziei jest stawienie czoła naszym pytaniom, wątpliwościom i rozczarowaniom oraz szukanie Boga pośród nich. Prawdziwa wiara ma być szczera wobec Boga, pewna, że On nigdy nie zawiedzie. Kiedy rozpaczliwie potrzeba nam nadziei, to jest to, czego najbardziej potrzebujemy. Cieszę się, że jesteś tutaj ze mną, bo mam do Ciebie wielką prośbę. Możesz sprawić, że dotrzemy do tysięcy polskich domów z przesłaniem Serca Jezusowego, przekazując darowiznę na rzecz Apostolatu Najświętszego Serca już dziś. Gdy wspierasz Apostolat Najświętszego Serca, Twój dar trafia bezpośrednio na utrzymanie jedynego takiego kanału poświęconego nabożeństwu do Najświętszego Serca Pana Jezusa w Polsce, wysyłkę setek listów z wizerunkiem Najświętszego Serca czekającego na intronizację w polskich domach, umacnianie kultu Najświętszego Serca Pana Jezusa w naszej ojczyźnie przez działania online oraz wysyłkę listów. Od roku wzywamy tysiące katolików do powrotu do Najświętszego Serca, poświęcenia siebie samych i swoich rodzin Sercu Jezusowemu. Darmowe narzędzia duchowe. Umieszczamy wizerunek Serca Jezusa, tarczę Najświętszego Serca, kartę z Najświętszym Sercem i błogosławieństwem, cudowne medaliki w rękach setek Polaków w celu nabożeństwa do Najświętszego Serca i Niepokalanego Serca Maryi. Skorzystaj z bezpiecznego, bezpłatnego formularza, link do niego pokazuje się tutaj na pasku, aby przekazać swój dar. Jeśli chcesz, abym wraz z moim zespołem mógł służyć w ochronie katolickich wartości w naszej ojczyźnie, już teraz pomóż w rozwoju tego kanału, dołączając do rodziny Najświętszego Serca poprzez stronę internetową naszego apostolatu. Nawet poprzez niewielką darowiznę masz wpływ na obronę wartości katolickich w naszej ojczyźnie. Wszystko dla Serca Jezusowego. Z Panem Bogiem. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek powiadomienia, aby żadnego nie przegapić.